Wielki jubileusz festiwalu Muzyka Narodów, Juliusz Ursyn Niemcewicz i jego goście, a tym bardziej, że się odbywa on w mieście Bytom na Śląsku. I w tym roku wyjątkowy koncert, wyjątkowi artyści, bo mamy muzykę austriacką, mamy muzykę polską, tym bardziej, że mamy rok moniuszkowski i oprócz Moniuszki wielki, największy kompozytor, mogę powiedzieć światowy, obok Stanisława Moniuszki, to Fryderyk Chopin. Mamy też Węgry ulubione, gdzie to krwista, taka ognista muzyka, muzyka węgierska i po raz pierwszy w tym roku będziemy gościć wreszcie muzykę romską, tak bardzo oczekiwaną przez publiczność. Około 15 osób w zespole romskim wystąpi. Potem mamy z kolei już muzykę amerykańską, muzyka filmowa, muzyka musicalowa. Na to też bardzo gorąco zapraszam. I wreszcie też bardzo oczekiwany, bo w ubiegłym roku pięknie się przyjął, znakomicie, z wielkimi brawami, balet. Ale balet nie tylko klasyczny, ale i ludyczny, gdzie wystąpią artyści w balecie klasycznym Opery Śląskiej i z całego świata, bo z różnych kontynentów, z Australii, z Niemiec, z Japonii i innych jeszcze kontynentów. Natomiast też będzie zespół ludyczny, zespół folklorystyczny Konopielki z gminy Konopiska. To dzieci i młodzież. No i oczywiście nie może się odbyć festiwal bez Bella Italia, muzyka włoska, tym bardziej, że to kolebka najpiękniejszych głosów, Beniamino Gigli, Caruso już nie żyjący, no ale Luciano Pavarotti też. Natomiast publiczność uwielbia najpiękniejsze arie operowe oraz piękne pieśni napolitańskie, na które bardzo gorąco zapraszam. I na końcu najważniejszy, uwaga, trzy razy powiem najważniejszy, najważniejszy, koncert finałowy i wreszcie muzyka Górnego Śląska i regionów. To jest uroczysty koncert finałowy na stulecie niepodległości, a jednocześnie Powstania Śląskiego. I wystąpi Górnicza Orkiestra Dęta Bytom.